dwudziestego czwartego grudnia. Ewangelia według świętego Łukasza, rozdział pierwszy, wersety od sześćdziesiąt siedem do siedemdziesiąt dziewięć. Nawiedzi nas z wysoka wschodzące słońce. Zachariasz musiał przejść długą drogę od niedowierzania do całkowitego poddania się Duchowi Świętemu. Dzisiejsza Ewangelia pokazuje, jak wielkiej przemiany dokonał Bóg w życiu Zachariasza. Jego usta zamknięte przez dziewięć miesięcy teraz się otwierają. Jego umysł, targany rozmaitymi myślami, nareszcie poddaje się prowadzeniu przez Ducha Bożego. Jego serce, pełne sprzecznych emocji, wycisza się, aby wreszcie wybuchnąć jak wulkan lawą pełnym radości, uwielbieniem Boga. Ojciec świętego Jana Chrzciciela przeżył piękny czas, swoiste dziewięciomiesięczne rekolekcje adwentowe. Może i nam potrzeba takiego wyciszenia, udania się na pustynię, abyśmy uwolnieni od hałaśliwego świata mogli usłyszeć delikatny głos Boga. Słowo Boga jest ciche, delikatne i nigdy się nie narzuca. Aby je usłyszeć i przyjąć, należy zamilknąć, zamknąć swoje usta, a otworzyć uszy i serce. Zachariasz, poddając się działaniu Ducha Świętego, stał się niejako instrumentem, na którym ten Boży Duch odegrał swoją pieśń uwielbienia. Hymn Benedictus, który dzisiaj słyszymy w Dobrej Nowinie, wpisał się na stałe do liturgii Kościoła katolickiego. Odmawiamy go codziennie podczas porannej modlitwy liturgią godzin zwanej Jutrznią. Jest to obok pieśni Maryi najpiękniejszy hymn biblijny. Pamiętajmy, że ludzie są zdolni do wypowiadania tak pięknych słów tylko wtedy, kiedy całkowicie poddają się działaniu Ducha Bożego. Panie Jezu, przyjdź szybko i nie zwlekaj, aby radość z Twojego przyjścia podniosła na duchu ufających Twojej dobroci.